Cześć wszystkim, ja mam na imię Zuza, wy jesteście na kanale Pożeraczka Książek i dzisiaj przychodzę do Was z T B R-em na czerwiec. Mimo że mamy połowę czerwca, to y, T B R się pojawia i zrobimy go w trochę innej formie, ponieważ nie miałam w ogóle pomysłu, co chcę przeczytać, oprócz y, dwóch książek, gdzie jedną chcę przeczytać, bo święto, które jest, jest dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego czerwca, bo jest to święto ruchome i mówię o książce, która opowiada o święcie Lita, czyli mm, przesileniu letnim. I to jest jedna z książek, mm, które właśnie mówiłam, że chcę przeczytać. E, I ogólnie to jest książka, która opowiada o tym, jak pory roku widać e, w kole czasu, co robimy na święto przesilenia e, letniego, jakie są rytuały, jak starzy poganie je obchodzili, jak obchodzą je współcześni poganie i tak dalej, i tak dalej. A drugą książką jest The Interest, Inheritance Games. Fortuna w spadku, ska-, spadkobierczyni znikąd, Czterej rywale. Nie wiem, czy dobrze przeczytałam tytuł, bo kurczę, to drugie słowo jest e, ciężkie. The Inheritance Games. Jeżeli dobrze to czytam, to to tak jest. Jest to trylogia. Mamy tutaj e, Avery Grambs, która chce przetrwać szkołę średnią i uwaga, bo mój pies sobie zrzucił piłkę. Wracamy. Chce przetrwać szkołę średnią i musi to, żeby to zrobić, musi zdobyć stypendium i w ostatniej chwili zostaje jakby wpisana do testamentu jakiegoś miliardera, którego w ogóle nie zna. I okazuje się, że żeby odebrać ten majątek, musi mieszkać w jego domu przez cały rok. Moja siostra to przeczytała, jest to w ogóle książka od koleżanki z pracy mojej siostry, więc chcę to przeczytać jak najszybciej, żeby jak najszybciej oddać, żeby nie mieć poczucia, że coś za bardzo przeciągam. Sorry za krzyki w tle. Więc tak, to są dwie książki, które na pewno chciałabym przeczytać w czerwcu. A jeżeli chodzi o ten nowoczesny sposób, który chciałam Wam pokazać, to po prostu mm, będę sobie losować książki, które chcę przeczytać, ale w sposób taki, że będę je to robić na generatorze liczb. Każda półka to będzie po prostu jeden, nie licząc tej półki, bo wszystkie mangi, które posiadam, mam przeczytane. Więc góra półki z książkami będzie to jeden, to będzie dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Potem, jeżeli na tej półce jest rząd, a praktycznie na każdej półce jest rząd, to będę losować rząd, czyli mm, będzie to liczba od jeden do trzy.
A potem jak wylosuję rząd, to będę losować yy, liczbę, czyli po prostu książka od prawej do lewej, która się znajduje. Więc najpierw będziemy losować półkę, więc ilość liczb, które chcę wygenerować, to osiem, minimalna liczba to jeden, a maksymalna liczba to osiem. Generuj. I mamy półkę numer cztery, czyli raz, dwa, trzy, cztery, czyli półka z tematyką L G B T. I mamy tam dwa rzędy, więc losujemy sobie rządek. I mamy rząd pierwszy. Yy, I w sumie yy, nie muszę za bardzo losować, ponieważ z rządka pierwszego, który jest jakby najbliżej ściany, nie przeczytam tylko jednej książki. I jest to Loveless. <clears throat> Czyli Loveless od Alice Oseman wle- <clears throat> wlatuje do mojego T B R-u. I myślę, że mm, wylosujemy sobie tak osiem książek, żeby mieć ten T B R dziesięć, żeby wiecie, było w czym wybierać. Więc y, Alice Oseman, Loveless wlatuje do mojego T B R-u i książka jest o Georgii, która nie była nigdy zakochana i z nikim się nawet nie całowała. I mamy tutaj na pewno tematykę o aseksualności i arom- aromantyczności. Lecimy dalej. I znowu losujemy sobie półeczkę. Aha, i będę starała się tak ym, manewrować, żeby, no wiecie, nie powtarzały mi się te półki, nie? Losujemy półkę. Półka numer osiem, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Półka, ona jest tam na dole, ale to jest ta półka i to jest półka z romansami. I teraz losujemy rząd i tutaj mamy też dwa rzędy. Mamy rządek drugi i na rządku drugim mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem książek, których nie czytałam. I mamy tę książkę numer pięć, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Eee, wypadł mi, eee, znaczy, bo to jest półka z romansami, z książkami, które mi się nigdzie nie mieszczą. I wypadł mi pierwszy to, drugi tom Mikołajka, ale raczej nie będę zaczynać od drugiego tomu, więc po prostu wezmę pierwszy tom. No bo, no jakby ustalmy tak, że nawet jak mi wypadnie drugi tom, gdzie pierwszego nie czytałam, to wezmę i tak ten pierwszy, no bo od środka dupy strony nie będę zaczynać historii. Więc mamy pierwszy tom Nieznane przygody Mikołajka yy, i jest to zbiór opowiadań o Mikołajku. Chciałam i tak przeczytać jeszcze raz, żeby mm, przeczytać je przed tym, jak oddam je do biblioteki, yy, bo tak w sumie chciałam zrobić, że książki, których nie chcę, lecą do biblioteki.
E, dobra, no to lecimy z kolejną półką i mamy półkę numer trzy, czyli mamy półkę z kryminałami, mordercami i innymi rzeczami. Pierwszy rząd. Yy, jakby książki, które są na, też się zaliczają do rzędu, więc to sobie ściągnę tylko, żeby policzyć. I tak, książek, których nie czytałam z tego rzędu, to mamy tak. Eee, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli wpisujemy sobie piąteczkę. I jest to książka numer cztery, czyli jeszcze raz sobie policzę. Raz, dwa, trzy, cztery. Wylosowałam jakiś chyba thriller, kryminał. Zaraz zobaczymy, co mi tutaj wyszło. Jest to S L Grey Apartament. Kupiłam ją za dziewięć złotych w Biedronce, nawet jest tu jeszcze cena. dziewięć złotych. I w ogóle nie wiem, o czym to jest. Uwaga. Mark, Steph i ich córeczka mieszkają w słonecznej, słonecznym Kapsztadzie. Któregoś dnia uzbrojeni napastnicy włamują się im do domu. Rodzina przeżywa traumę, choć fizycznie wszyscy wychodzą z napadu bez szwanku. Od tej pory nie potrafią już prowadzić normalnego życia i ich codziennością staje się strach. Kiedy przyjaciółka sugeruje im krótkie wakacje, nie zastanawiają się długo. Przez serwis internetowy zajmują się wymianą domów, znajdują urzekające mieszkanie w Paryżu. Mark i Steph nie mogą oprzeć się pragnieniu romantycznej ucieczki od codzienności. W Paryżu okazuje się jednak, że nic nie jest takie, jak powinno być. Wkrótce stają się świadkami wstrząsającego wydarzenia. Ich małżeństwo stanie pod znakiem zapytania, gdy Mark pokaże swoje prawdziwe oblicze. Mamy tu horror i thriller psychologiczny. Także nie jest długa. trzysta stron. Tu mamy którą? Piątą książkę. Czyli jeszcze pięć, żebyśmy mieli dziesięć. I kolejna półka do losowania. Półka numer siedem. Czyli mamy tutaj tą półkę. I tak naprawdę jest tu literatura piękna, reportaż, wszystko, co tutaj w ogóle może być. I mamy tutaj dwa rzędy, więc lecimy. Rząd drugi. A w rzędzie drugim mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, a, yy, sorry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem książek, których nie czytałam. Coś mam z tą liczbą osiem. Wylosowała mi się książka numer jeden, czyli książka o Japonii Zygmunta Kłośnika. I jest to po prostu y, reportaż pana, który był jednym z ojców polskiego dziennikarstwa, jednym z ojców polskiego dziennikarstwa sportowego. Nie ma tutaj za dużo napisane, jest tu bardziej napisane o panu Zygmuncie niż o tym, o czym jest książka. Także nie będę się nad tym rozdrabniać, bo nie ma nad czym. Dobra, lecimy z kolejną półką. Znowu półka numer siedem.
Który rząd? Rząd numer pierwszy. I z rzędu numer jeden czytałam to, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście książek, aż tutaj mam. Więc lecimy. Książka numer dziewięć. osiem, tak. Uwaga, uwaga, wylosował mi się klasyczek, ponieważ wylosował mi się Portret Doriana Greya od Oscara Wilde'a. Jeżeli ktoś nie wie, o czym jest portret Doriana Greya, mimo że jest to klasyk, a ktoś może po prostu nie wiedzieć. Jest to książka o tytułowym Dorianie Grayu, który nie wiem, czy nawiązał e, jakiś pakt z diabłem, bo tego akurat nie pamiętam, ale zrobił coś, dzięki czemu on się nie starzeje, tylko jego portret, który wisi w jego mieszkaniu, e, staje się coraz straszniejszy i coraz starszy. I jest to taki właśnie horror troszeczkę, mam wrażenie, ale bardzo się interesowałam tą książką i chodziłam koło niej tak trochę jak pies yy, koło jeża. Nie miałam się za nią zabrać, mimo że chciałam ją przeczytać. Dobra, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli jeszcze trzy książki. Może jakaś inna półka. Dobra, znowu mi się wylosowała półka numer siedem, więc może dam coś jeszcze raz, żeby wylosowała mi się inna półka. I półka numer osiem, dobra. Jeszcze raz, inna półka, bo tych półek mamy więcej. Półka numer dwa, czyli półka tutaj. Tak jak mówiłam, półki z mangami nie liczymy, bo wszystkie mangi mam przeczytane. Będę Wam teraz tutaj tak stać na kolanach, ale wylosowała mi się półka numer dwa. Rząd drugi, a na rządzie drugim mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem. Będę sobie czytać przepisy. Jest to Kuchnia Hogwartu, osiemdziesiąt przepisów dla miłośników książek o Harrym Potterze. Nieoficjalna książka inspirowana serią o Harrym Potterze. Ja tą książkę w cudzysłowie czytałam w Sylwestra, bo robiliśmy z moim chłopakiem piwo kremowe. I wszyscy piliśmy. Moi teściowie się tym zapijali po prostu. Było bardzo dobre, ale mega słodkie. Dobra, kolejna półka. Półka numer trzy. Raz, dwa, trzy, czyli znowu kryminały. Znowu kryminały. Pierwszy rząd i mamy raz, dwa, trzy, cztery mi zostały tutaj książki. Więc lecimy. Druga. Ojojoj, Archiwum X.
Archiwum X, moi drodzy, mi wypadło. Ja o tej książce już mówiłam, tak, tak naprawdę jak o każdej książce, którą y, posiadam u siebie, ale jest to Paul Holes, Nieuchwytni, jak rozwiązywałem sprawy z Archiwum X i jest to pan, który mm, przez całą swoją karierę pracował właśnie w Archiwum X i rozwiązywał za ym, sprawy, które przedawniły się, y, nie są aktualnym tokiem śledztwa, tylko po prostu zdarzyły się dwadzieścia lat temu i dalej nikt nie wie, kto był sprawcą, a tutaj pan Paul y, to wszystko rozwiązuje. Tak, i bardzo mi się podoba tutaj jedno zdanie. Rozwiązywanie zagadek kryminalnych to dla Holesa coś więcej niż satysfakcjonująca praca, więcej niż misja. To niemal obsesja. I to było zdanie, które tak naprawdę przyciągnęło mi do tej książki. Także kolejna książka do mojego T B R-u zaliczona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ostatnia książka. I teraz będę losować półkę, której jeszcze nie miałam, czyli musiałabym wylosować albo półkę pierwszą, pięć i sześć. Bo z tych półek na razie nie miałam nic. To lecimy. siedem. Lecimy dalej. jeden. O! Półka numer jeden. Trochę się podwyższymy. I na półce numer jeden e, też zrobimy sobie takie ala dwa rzędy. Dajmy na to, że to będzie pierwszy rząd. Oddziela ją książka, którą już czytałam. A tutaj mamy drugi rząd. Dajmy na to. Czyli losujemy rządek. Wylosował nam się drugi rząd. I mamy tutaj książkę. Żadnej książki stąd nie czytałam jeszcze, bo mamy tutaj, e, może nie widać, ale tu mamy taką grubą książkę. Jest to Magia Współczesna. A tutaj mamy resztę siedem, dwa, cztery, sześć, tak. Resztę siedem książek z serii o sabatach, bo ja już Elitę chcę przeczytać, a mm, reszta siedmiu sabatów sobie czeka na swoją kolej. Czyli razem mamy osiem książek i trzecia, czyli raz, dwa, trzy. Ostara mi się wylosowała, czyli Równonoc wiosenna, czyli coś, co już było. No trudno. Więc tak prezentuje się mój T B R na czerwiec. dziesięć książek, z czego dwie na sto procent chcę przeczytać w czerwcu. Wyłączyło mi się nagrywanie, ale mm, chyba mówiłam, że tak prezentuje się mój T B R na czerwiec. I szczerze powiem Wam, że losowanie książek jest chyba spoko sprawą, jak nie wiem, co chcę przeczytać, bo jakby, no powiedzmy sobie szczerze, nie wybrałabym sobie tych książek, bo po prostu jakby nie wiedziałam, że mam na nie ochotę, ale teraz tak patrząc na ten T B R, to mam takie, Dobry wybór komputerze, dobry wybór, inteligencja sztuczna. Także to by było na tyle, bo w sumie wszystko, co chciałam wam powiedzieć, to wam powiedziałam. A, i mogę się jeszcze pochwalić, że jak ten odcinek wejdzie, to prawdopodobnie, mam nadzieję, że to będzie środa piętnastego, to moi rodzice od tygodnia aktualnie są na wyjeździe, a ja od tego czasu, może nie zaczęłam żadnej książki, w sensie zacząć zaczęłam dużo książek, ale nie skończyłam żadnej książki jeszcze w czerwcu, ale skończyłam serial Kimkolwiek, zaczęłam i skończyłam serial, znaczy może jeszcze nie skończyłam, skończyłam, ale skończyłam wszystkie odcinki, które są aktualnie wypuszczone, Panna Scarlet i Komisarz. Zaczęłam i skończyłam anime o tańcu towarzyskim. Oczywiście płakałam jak debil na nim. Jest, było to Ballroom e Youkoso. I zaczęłam i skończyłam drugi sezon Ao no Exorcist. Ten tydzień, a tak naprawdę sześć dni, bo dzisiaj jeszcze nic nie oglądałam, a prawdopodobnie pójdę sobie jeszcze obejrzeć, bo pralka mi chodzi z ręcznikami i muszę poczekać, aż skończy, żeby ją otworzyć, żeby to tam wszystko nie skisło, bo nie będę tego teraz rozwieszać. Pójdę sobie dokończyć, zaczę-, zacząć i dokończyć O V-kę z Ao no Exorcist, bo tam są tylko dwa odcinki. Także to byłoby na tyle z, z mojego gadania na T B R-ze. Jeszcze zrobię fotkę na miniaturę i idę chillować, bo znowu nagrywam w nocy, bo jestem po dwunastu godzinach w pracy, a jak miałam trzy dni wolnego, to właśnie oglądałam seriale albo, że tak powiem, siedziałam, bo byłam zmęczona i, i tyle. Mm. Tak. Jutro jadę na uczelnię, także życzcie mi powodzenia. Ja daję w sumie na to na uczelnię w sumie tylko po to, żeby podpisać jakieś tam papiery. Mniej więcej znam już datę mojej obrony, więc jeszcze muszę sprawdzić, czy mi to nie koliduje z pracą. Ewentualnie się będę musiała zamieniać, ale to jeszcze będę nagrywać prawdopodobnie e, odcinek o mojej obronie. Może coś fajnego tam mi się uda nagrać. Po raz trzydziesty żegnam się z Wami. E, Napiszcie mi, jakie Wy macie książki na czerwiec i może jakie książki udało Wam się już w czerwcu przeczytać, no bo jednak to będzie połowa czerwca, jak wrzucę ten filmik, mam nadzieję. I co? Czy czytaliście te książki, które ja sobie wybrałam na, na mój T B R? Czy polecacie? Jakie macie od nich zdanie? Chętnie przeczytam. I do następnego odcinka. Miłego dnia, bo, miłego dnia bądź nocy, w zależności kiedy to oglądacie. Miłego czytania. No i pa!